Cześć, siema, z tej strony goldzor, witam was bardzo serdecznie w kolejnym otwieraniu paczek na moim kanale. Woo! Bardzo rzadko to wrzucasz, goldzor, super! Tak, wiem, że bardzo często to wrzucam, ale wynika to z tego, że nie widzę lepszych rzeczy do roboty w FIFA 14 niż otwieranie paczek, no what? What? Czemu tak mówisz, goldzor? Kurde, czemu mi się tak język splątał? A mówię tak dlatego, że no cóż, gaming jaki taki sobie jest, nie podoba mi się zbytnio. Jedyne, co mi się podoba, to tryb kariery w tym momencie. Z niego wam odcinki wrzucam. A jeśli chodzi o Ultimate Team, no to Pink Slips, otwieranie paczek. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, więc otwórzmy sobie dzisiaj paczki za 150 tysięcy. Do trafienia jest, uwaga, Man of the Match Ronaldo. No, gdybym takiego kolesia trafił w paczce, to prawdopodobnie zszedłbym na zawał. Jak będzie, przekonamy się za chwilę. Nim zaczniemy, chciałem was klasycznie zaprosić na akcję użytkownika Renzo, gdzie kupicie monety w naprawdę korzystnej cenie. Dodatkowo wysyłane są one z automatu, co oznacza, że na swój zakup będziecie czekać dosłownie do 5 minut. Nie potrafię wymówić niektórych polskich znaków, nie wiem czemu. Link do aukcji macie oczywiście w opisie. No i przejdźmy już bez zbędnego gadania do pierwszej i drugiej paczki, potem tych najlepszych i na końcu wam pokażę również dwie paczki, więc mam nadzieję, że będzie to dobre otwieranie. Czy tak? Pierwszej Ricardo Costa, więc dobrze nie jest, ale jeszcze sporo paczuszek przed nami, więc optymizm na razie u mnie pozostaje. Znowu Team Cahill, zobaczmy. Wczoraj w ogóle na webapie trafiłem Team of the Season Alonso. Otworzyłem sobie jedną paczkę i trafiłem Team of the Season Alonso. Więc jeśli ktoś tego nie widział, to zapraszam również na mój fanpage na Facebooku. W kolejnej paczce Stefan El Shaarawy, więc cóż, do zobaczenia przy najlepszych paczkach. Do końca, jak dobrej karty nie było. Takiej nie ma. Nie ma na razie wam cokolwiek do pokazania. No i to nie jest jakiś super, super stan. Ale mamy Didiera Drogbę. No i to jest już paczuszka, o jakiej można, przede wszystkim jaką można pokazać, a o jakiej można marzyć, no niekoniecznie, ale Didier Drogba to jest zawodnik jak najbardziej ok, więc witaj na liście transferowej. Kolejna paczka i kolejna nadzieja na jakąś fajną kartę. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Dawid Alaba, przynieś mi jakąś fajną kartę, a w środku Luka Modric, więc nie jest źle. Dodatkowo Ramirez, więc paczka jak najbardziej na plus. Mimo że obydwaj zawodnicy to jest praktycznie discard price, to ze względu na szacunek do ich umiejętności wysłałem ich na listę transferową. No to skoro tak ładnie poprosiłem ostatnio o jakąś dobrą kartę i był Modric, no to może teraz znowu poproszę i będzie Ronaldo. Przystajesz na to, Vidal? Nie, nie przystajesz.
No i cóż, jesteśmy już przy końcu tego otwierania, absolutnie nic fajnego nie wyleciało, więc no otwieranie na minus, no chyba że w tych dwóch ostatnich paczkach poleci coś takiego, co tutaj totalnie zrobi mi mindfucka. Przedostatniej leci Sanchez z Arsenalu, prawy skrzydłowy. Czy Sanchez z Arsenalu jest cokolwiek warte? Wydaje mi się, że nie, ale cóż, no wyślę go na listę transferową, potem sobie to sprawdzę, ale na pewno to nie jest więcej niż 10 tysięcy. A w ostatniej paczce, którą otwiera Radamel Falcao, potem otworzyłem może jeszcze jedną srebrną rozszerzoną, a w tej złotej ostatniej liczę na Ronaldo? No nie powinienem tak mówić, bo Majer to jest najwidoczniej szczyt możliwości EA, jeśli chodzi o dawanie mi dzisiaj kart, więc otwórzmy może tą jedną srebrną i może taki srebrny totsik na koniec. Może Kelvin? Może Jobson? Zobaczmy. A może Schwab? No niekoniecznie marzyłem o Schwabie, ale no cóż, wygląda na to, że EA tutaj nie raczy mi dzisiaj nic dobrego dać, więc ja zakończę to otwieranie w tym momencie. Mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak, to dajcie łapkę, skomentujcie. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Mówi Goldzor. Na razie.